Siema, witam was, to Lordoviktus, a to gameplay z gry Afterfall InSanity. Bardzo ładną grafiką po prostu. Grą prawie że idealną. Tutaj wszedłem sobie w opcję, żeby włączyć. I kontynuujemy, zobaczymy, czy mi się zapisało. Poruszamy się pewnym panem. Jego imienia nie pamiętam, za chwilę sobie przypomnę. Jesteśmy w schronie Chwała na początku, co może już wskazywać na polską grę. Tak jak inne napisy w samej Chwale. Republika Robotyczna. My jesteśmy Arkadiuszem Florkowskim. Zaraz. O, już się nauczył bić. Masz moją broń? Co ostatnio? Tak, ma pałkę teleskopową. I tak, już jesteśmy na samym początku prawie, że. Tyle, że o, tutaj o, nauczyłem się sprintu. Jest po prostu gitara. Tutaj, o, Find Carolina. I przepraszam za ścinki, ale spadki FPS-ów. No, I haven't seen him, nie widziałem go. I nie wiem, nie mam pomysłu, gdzie może być. Czemu go szukacie? Co zrobił? To nie twój interes, dziewczyno. Tam jest, łapać go! O kur... Dobra, oh shit. Dobra. Ogarniamy klawiaturę i sprintem. Dajesz, pięknie. Arek, dajesz, Arek. No. Drzwi idealne. During melee fight press shift. Okej. Dobra, shift. Co robi shift? C? Aha. Bigo! No jak widzicie, mechanika walki nie jest zbytnio zróżnicowana. Polega przede wszystkim na bij zabij. O, i to co lubię. Nie wiem, można to brać. Bardzo ciekawe. Dobra. Gdzie my tu możemy? Tutaj? Na pewno będzie find. Już wam mówię. PDA. Find Carolina. Defend yourself. Zaraz już wam mówię, co będzie. Jaki teraz zadanie mamy? No, nie mamy? Dobra. Resume game. Dobra, J. J. Spadam. Już, dziękuję ci, PDA. Strasznie mi pomogłeś. Dajemy. Hakierska minigierka bardzo fajnie wymyślona.
Okej. I a tak, a ta ta, ta ta ta, ta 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 ta, ta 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 ta, ta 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 ta. <laughs> LOL! A W W A W A A. Coś takiego, coś ale to. Oj, oj, oj. Biegniesz, Arek, biegniesz, zatrzymaj go! Tak, walić mu, damn it! W ogóle jak grałem na głosie, to zrozumiałem David, nie? Czyli Dawidzie. Ale co wam mówię, nie jesteście chyba angielskimi analfabetami, jak niektórzy. I find a safe place to hide, okej, czyli kuma, o, zaraz zginę, I will die, I will die. Secret password act. Dajesz, chłopie. O, speed. Tak walimy na oślep. O, five, five, five. Glad you made it. O Boże, ale ścina. Naprawdę te spadki FPS-ów z 30 na 6, 5 to jest okropieństwo. Zwłaszcza na moim komputerze. O, tutaj jest nasz. Nie będę przewijał wideów, bo bardzo, znaczy jest safe, jest bezpieczna. As far as... Tyle co wiem, tak. But... Dobra, czyli ogólnie chodzi o to, że ma spadać stąd. Cubby Hall. Ale Arek, biedak. Dobra, dziękuję, nie chce mnie się oglądać tego. Mnie się tak jest polski Polak mówiąc po polskiemu, kurde. Hide in tech area. Boże, boję się tego pokoju. Jestem dosyć... Change the fuse. E. Okej, F. F, nie D. 5. Co tu mamy? Two-handed hammer. O, oho. Będzie bosko. Coś tu mamy. Wow, what are you doing, man? E. Fus. Dobra, teraz tu. Boże, ty walisz tym, kurde, jakbyś orał pole. Spadamy? Już? Dobra, co mamy teraz? Zmień fusa. Mam zmienić fusa. Dobra. Tylko jak go użyć? Inventory.
Dobra, my chyba musimy iść tam. Boże, ale mało FPS-ów, mój drewniany komputer nie pociąga tej gry. O, jesteśmy. Mamy mieć fusy. Change the fuse, ok? I spadamy. Mamy się schować w pokoju technicznym? Nie wiem, jak to nazwać. O! O god. Aleś... Mam wyłączyć zasilanie, ogólnie o to chodzi. Kij do golfa? Ale jaja se robisz? Dajcie mi tu światło, bo ja się boję. Mam nadzieję, że na razie, że te późne pojawienie się mutantów to będzie faktycznie późne. Co to jest? Monkey Wrench. Będę słabszy niż moja siekiera. Thanks, Marcin. Thanks, Marcin. O, jest światło. Boże, jakie tęskniłem za światłem. Nawet nie wiedziałem. Mina? Oj, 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 coś. Coś złego. Przepraszam. Wybaczcie mi bardzo, ale coś mnie łapie. O tak, Arek. W całej swojej okazałości. Idziemy, mam nadzieję, że dużo będzie walki. Albert Tokaifer. Co? Że opcje audio miało być całe off. Całe off. Full off. Nic mi tutaj ma nie być. Controls. Boże! Będę się odzywał przez to. Nie no, wybaczcie. No, ale walnęło, będę tak przerywał, żeby móc coś powiedzieć.
Okej. Już myślałem, że będzie trzeba zacząć część poradnika, znaczy się część gameplaya związana z ciszą na sali. Możecie zliczyć? Czy ja w ogóle bić mogę? Dziękuję. Biegać? Też dzięki. Trzeba było poprosić, widzicie. Nie rozglądam się na boki, bo może to być strasznie, a ja się boję. Bo szczerze gram w nocy. Schowałem się w tym pokoju technicznym i zobaczymy, co się teraz będzie działo. Spadki FPS-ów. Jestem cicho, muszę być cicho. Dobra, czyli wszystko mu się śniło. Czyli wszystko, co odwalałem, screw this. I'm sorry, przepraszam, ja... Whatever. Do zobaczenia później, doktor Johnny. Dokończymy to jutro. Checkpoint activated. A więc... A tym chyba skończę mój gameplay z tej gry i dziękuję za obejrzenie. No i klasyczne już subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Oczywiście, jeżeli mnie już zasubskrybowaliście, to nie ma sensu klikać drugi raz przycisku subskrybowania, no i subskrypcja logiczne. Więc tylko raz kliknijcie subskrybuj i namówcie swoich kolegów, a niech koledzy kolegów namówią i tak dalej, żebyście mi tych subskrypcji jak najwięcej dawali, bo to daje tylko motywację. I w następnym odcinku już postaram się, żeby był jakiś dźwięk i intro porządne, introdukcja. No to do zobaczenia, hej, hej, hello!